Dzień dobry, jesteśmy właśnie przed galą Primetime Wrestling 4 i widzimy na tej gali kogoś, kto nie powinien się tutaj pojawić. Syriusz, co się tutaj sprowadza?
Czy nie powinienem się zjawić, to takie, myślę, złe określenie, jakby przyszedłem poglądać, bo mimo wszystko tak, odszedłem z Primetime Wrestling na kwietniowym Undergroundzie po porażce bardzo takiej, no najgorszej chyba porażce w moim życiu, jakby naprzeciwko Marcelito, który no nie jest jednym z lepszych zawodników tutaj. Mimo wszystko rozstałem się z PTW w bardzo przyjaznej atmosferze, z dobrą krwią, więc stwierdziłem, że odwiedzę dużą galę. Myślałem też, żeby odwiedzić poprzedni Underground, ale stwierdziłem, że przyjdę na The Mystery. Mimo wszystko zapowiadało się ciekawie o tyle, że są pasy mistrzowskie nasze, akurat po moim odejściu. Więc tak, przyszedłem obejrzeć sobie show. Mam nadzieję, że dobre show.
Czy liczysz na to, że wkręcisz się gdzieś jeszcze może w tę rywalizację o pasy? Pan Pawłowski nic nie mówił, kto będzie jakimś pretendentem do tytułów, a może będzie jakiś Battle Royale? Kto to wie?
Być może, w sensie no dzisiejszy opener Axel Fox i Mystery Partner naprzeciwko Hungarian Bastards, to jest walka o pretendenctwo, o miano pretendentów.
Mhm. Mhm.
Mimo wszystko no, ja nie postawiłem definitywnego Xa na PTW, chcę z pewnością wrócić tutaj. Ta przerwa była też spowodowana kilkoma rzeczami związanymi z prywatą moją.
Mhm.
Niemniej wrestling to dalej jest moja pasja i z pewnością chcę kiedyś tutaj wrócić i chcę z pewnością kiedyś podtrzymać złoto na barku lub na biodrach.
Tak jest. Może kiedyś jakiś mecz 1 na 1 z Santino. Pamiętamy pierwszą galę.
Tak, myślę, że ze wszystkich moich wrestlingowych marzeń to jest to największe.
Okej.
On, powiedzmy, mimo mojej takiej, mimo moich złych nastawień do Santino, mimo wszystko sprawił, że postawiłem tutaj pierwsze kroczki, był pierwszym takim moim oficjalnym meczem przy dużej publiczności i z pewnością chcę kiedyś ten rewanż po kilku latach, żeby pokazać też te różnice wieku i doświadczenia.
Mhm. Spędziłeś tutaj no, ponad 2 lata. Wiadomo, że były różne undergroundy, były gale większe, mniejsze, ale na pewno nie zdążyłeś zmierzyć się z absolutnie każdym. Czy z kimś oprócz Santino masz coś takiego, że kurde, chciałbym z nim zawalczyć, chciałbym mu skopać tyłek?
Nie ukrywam, że nie napawam dużym optymizmem do Wiktora Longmana, który mnie oszukał, którego zachowanie wobec mnie mi się bardzo nie podobało.
Mhm.
A jest dosyć dużym dzikiem, więc myślę, że może kiedyś, jak trochę jeszcze powiedzmy się podszkolę, to chciałbym mu stawić czoła.
Mhm.
Czy jest ktoś jeszcze tutaj, z kim chciałbym zawalczyć? Niefortunny Justin Joy, który odszedł, z pewnością chce się też odegrać na pace i jeżeli oni zdobędą pasy mistrzowskie, czego im nie życzę, to chciałbym z nimi zawalczyć.
Mhm. Może jak zdobędą te pasy mistrzowskie, to łatwiej będzie tobie wtedy dostać szansę.
A oby być może to będzie kolejny powód do tego, żeby wrócić.
Mhm. Czy jakieś słowa na koniec?
Czy jakieś słowa na koniec? Nie chciałem używać wulgaryzmów, więc powiem po prostu: Wrócę silniejszy.
Jesteśmy właśnie po gali Primetime Wrestling 4 i niestety ku mojemu rozczarowaniu Dawid Pancerzenko oszukanie przegrał dzisiejszą walkę.
Kurwa, to wiesz, oszukany, to ja nie wiem, czy ją przegrałem, ja nie wiem, czy on w ogóle powinien mieć możliwość odliczania mnie, czy to w ogóle można zaliczyć jako do walki odbytej, bo moim zdaniem nie za bardzo, tak? To teraz każdy może wejść z widowni i odliczyć i to jest walka zaliczona? Myślę, że nie. Nie? Więc niech Albert się cieszy, niech ma sobie ten pas, i tak go nie chciałem, ale karma do niego wróci, nie? Na pewno tak się nie skończy. To na pewno tak się nie skończy.
Póki co każdy influencer bał się ciebie i uciekał, ale wydaje się, że są to pierwsi zawodnicy, którzy potrafili chociaż stanąć z tobą twarzą w twarz.
To są. Bo ja nie pamiętam kiedy. Jakiś Malczyński stał sobie pod ringiem, drugi gdzieś tam spieprzył naokoło, nie widziałem go nawet, więc ja nie wiem, czy to już Trypson miał większe jaja, bo rzeczywiście stanął naprzeciwko mnie. Z dupy miał większe jaja, ta najlepsza polska dziennikarka miała większe jaja, bo chociaż podeszła, tak? Jak wywołała go. A ty nazywasz tych dwóch braci Malczyńskich, którzy, wiesz, tam sędziemu jedną, zresztą ja nie lubię tego sędziego, to tam okej, ale nie, to na pewno nie mają.
Sędzia Rafał chyba był lepszy.
I to jest mistrz fejmu były, czy tak? No tak, tacy mistrzowie to wiesz. Upadli youtuberzy, tyle.
Czy twoje plany na Primetime Wrestling 5 się zmieniły, czy jednak główne mistrzostwo twoim celem?
Prime Wrestling 5, a to na piątce jest walka o pas, czy co?
No, z tego co wiemy z zapowiedzi z trójki, no to tak.
Bo ja nie, no. To kurwa, no tak jak będzie walka o pas, no to na pewno mnie tam zobaczycie. Ciężko było, żeby tam nie było, choć wydaje mi się, że teraz mamy Ryukon i po co się przygotowuję, choć mówię, nie znam jeszcze przeciwnika, ale na pewno no, wyciągnąłem lekcję z tej walki. No właściwie no takie, że muszę się bardziej trochę skupić na otoczeniu, co się dzieje wokół. Uznałem trochę, że za szybko ją wygrałem i
Myślę, że szybko dowiemy się, kto jest twoim rywalem.
no na pewno na dniach też się dowiem. Już jest blisko, nie?
Mhm. A teraz chcielibyśmy razem powiedzieć dominacja genetyczna.
3, 4.
Dominacja genetyczna! Jestem właśnie po gali Primetime Wrestling 4 i może niech ktoś tutaj z obiektem się przedstawi, kim jest i co właśnie zrobił.
Jestem Disco Pablo. Jestem pierwszym mistrzem tag teamowym PTW.
Po pierwsze, gratuluję. Rozmawialiśmy wcześniej na ten temat i czy coś się zmieniło od tego czasu? Z pewnością inaczej sobie to wyobrażałeś kilka miesięcy temu, to było bodajże w lutym, a teraz inaczej wygląda sytuacja.
Cały czas wierzyłem. To było przez cały czas ze mną. Wiara w sukces, wiara w to, że Paka jednak pokaże, że jest polski team, że polski wrestling coś znaczy, że Paka coś znaczy. Prime Time Wrestling i myślę, że dzisiejszy dzień udowodnił, że polski wrestling stoi polskimi zawodnikami i wcale nie musimy wstydzić się innych zagranicznych gwiazd, bo myślę, że może jeszcze nie jesteśmy na tak wysokim poziomie, jak niektórzy z Niemiec i tak dalej, ale myślę, że z każdego miesiąca na miesiąc stawiamy coraz wyżej, coraz wyżej. Kroki powiedzmy.
Mogą być i skoki.
Idziemy coraz wyżej, o, idziemy coraz wyżej.
Może nie jesteśmy na tym samym poziomie co Niemcy, ale czy ranking?
Zobaczymy w lipcu. Zobaczymy w lipcu na Ryukonie. Tam się spotkamy.
Okej.
Idziemy walczyć.
Czy coś oprócz tej walki z Johnem Morrisonem jeszcze ci się marzy?
Marzy mi się każda kolejna obrona pasa. Aktualnie, kto by to nie był. Oby tylko ten pas był ze mną przed walką i po walce.
Czy macie nadzieję, że będziecie bronić mistrzostwa w trójkę? Czy będzie to pas należący tylko i wyłącznie do ciebie i do drugiego partnera?
Tak naprawdę jeszcze nie rozmawialiśmy o tym z panem Pawłowskim. Porozmawiamy, zobaczymy, co on o tym sądzi. Jeśli będziemy mogli użyć na przykład samych Freebirdsów, to jak najbardziej z nich skorzystamy, bo jednak paka to jest trójka, nie dwójka.
Skąd ten pomysł, żeby akurat dzisiaj wjechać autem? Wiadomo, maszyna, ale czemu dzisiaj, czemu nie wcześniej, czemu teraz, czemu nie normalne wejście?
Jak na busie jest napisane Mystery. Dzisiaj jest gala The Mystery.
Okej.
I uznaliśmy, że tajemnica może być różna, może być taka straszna, ale może być również jak Scooby-Doo, jak Paka, na wesoło. I tak właśnie postanowiliśmy wjechać takim busem.
No, to następnym razem będę musiał chyba kogoś innego w przypadku złapać do wywiadu. Żeby nie było, że cię miałem drugi raz, a do nich jeszcze ani razu.
Nie, wielka przyjemność dla mnie. Dla mnie wielka przyjemność.
No i życzę powodzenia i mam nadzieję, że widzimy się na następnej gali.
Oczywiście, też mam taką nadzieję.
Jeszcze raz gratuluję.
Trzymajcie się.